Bruksela. Miasto szklanych biurowców. W jednym z nich, budynku Komisji Europejskiej, organizowane są cykliczne wernisaże. W tej nietypowej przestrzeni wystawienniczej oglądaliśmy pracę dwóch wrocławskich artystek.
Zazwyczaj nie używam kolorów, preferuję czerń, biel, kontrastowe rozwiązania.
Najbardziej interesuje mnie kolor, jego kontrastowe zestawienia.
Lubię zamykać emocje w monolity szklane.
Uwielbiam pokazywać emocje, ich różnorodność.
Preferuję statyczne formy, monolityczne bryły.
Bardzo lubię pokazywać rozbudowaną formę, mnogość detali. Znajduje się jakiś materiał, czasami e, nawet na śmietniku, czasami masz e, jakąś bryłę szklaną, czasami e, udajesz się do zakładu szklarskiego i nagle widzisz fajna tafla szklana i biorę ją. I zastanawiam się, co może z tego wyjść. E, I jeżeli uznaję, że mm, to się do czegoś nadaje, to zaczynam kombinować. E, Jak już zaczynam kombinować, to wtedy wszystko samo się układa i jeżeli jest taka konieczność, to e, dobieram inne kawałki szkła, doklejam, maluję, sklejam, e, piaskuję, tnę, szlifuję i w ten sposób buduje się jakaś szklana kompozycja.
Zdobywam swój materiał tak naprawdę w Czechach, ponieważ tam szklarstwo jest bardzo mocno rozwinięte, więc tam kupuję surowiec, który używam i przetapiam później w formach wykonywanych przeze mnie. To nie jest kawał szkła, tylko to są pręty szklane, które później ja tłukę na drobniejsze kawałki i zasypuję formę jak gdyby takimi małymi kawałkami.
Moje rzeźby są dekoracyjne, dlatego że zawsze fascynowała mnie jakaś sztuka dekoracyjna. Począwszy od antyku, e, renesans, barok, zawsze interesowały mnie motywy dekoracyjne, które tam występowały. Zawsze troszeczkę czerpałam z tego, troszeczkę z tego. Jednocześnie starałam się to przerabiać w taki sposób, żeby to dawało efekt, który mnie będzie zadowalał i będzie em, kompatybilny z ostatecznym kształtem tej rzeźby. Są też, są, są też krzykliwe dlatego, że i dekoracyjne, dlatego że ja lubię taką formę ekspresji. Lubię, żeby praca coś wyrażała. Nie, nie tylko była samą bryłą, tylko żeby jeszcze można było z niej znaleźć jeden nawet szczegół, ale taki, który kogoś zainteresuje.
Głównie zajmuję się grafiką warsztatową, czyli najpierw jest rysunek jak gdyby elementu, detalu, a później wkładam to w szkło i zamykam w obiekcie, który jak gdyby ma interesować odbiorców. Mi się wydaje, że właśnie przez to, że to jest taki monolit transparentny, ta jego kruchość, w ogóle ta masa wytwarza już tyle emocji, że nie trzeba więcej dopowiadać.
Tak naprawdę fascynuje mnie trochę destrukcja. Ja lubię ten świat podziemny, owady, to wszystko, co ma takie załamane kształty, które wchodzą jeszcze w ten monolit i stwarzają jak gdyby ruch w tym wszystkim i może to dlatego jest takie dramatyczne. Nie ma koloru, są owady, do tego statyczna forma. I może ten obraz jest taki dramatyczny, nie wiem. Jeśli moje prace mówiłyby do odbiorcy, na pewno powiedziały: podnieś mnie.
Pod tymi pracami na pewno kryje się coś, co jest em, odzwierciedleniem kondycji współczesnego człowieka w świecie. To, to jest na pewno jakaś samotność, jakaś e, depresja, brak kontaktu e, bardzo bliskiego z drugą osobą. E, I to, że te prace tak wyglądają, są bardzo optymistyczne na pierwszy rzut oka, to, to jednak nie jest tak do końca prawda. I myślę, że jeżeli ktoś się bardzo dobrze przyjrzy, to, to wszystko zobaczy.
We like very much the contrast between the two because uh, on one hand uh, you have kind of uh, very uh, pure and I would say a little bit mysterious uh, sculptures from glass, and on the other hand you have kind of maybe, maybe a little bit even frivolous pop art, uh, pop art constructions.
Bardzo podoba nam się kontrast pomiędzy pracami obu artystek. Z jednej strony są to proste, a zarazem trochę tajemnicze rzeźby ze szkła, z drugiej oglądamy nieco frywolne, przypominające pop art konstrukcje.
So uh, there is an important contrast between the two, and this contrast makes the exhibition interesting, because the contrast already creates a story which you can, uh, which you can feel uh, as uh, a kind of uh, negative or positive feeling which you get uh, looking at these uh, things.
Owe przeciwstawienia są bardzo istotne i czynią tę wystawę niezmiernie ciekawą. Dzięki zróżnicowanemu podejściu do tej samej materii rzeźby tworzą pewną opowieść, wywołują u odbiorcy negatywne bądź pozytywne uczucia.
Me, for instance, being a Czech, so I have a quite close relation to glass and above all to the traditional expressions, to the traditional forms of glass.
Urodziłem się w Czechach. W naszym kraju mieści się wiele hut szkła. Mogę powiedzieć, że mamy bogatą artystyczną tradycję tego rzemiosła.
You know, we have always had cut glass and blown up glass and lead glass and all these uh, types of um, um, glass manufacturing.
Jednak jest to przede wszystkim szkło użytkowe i nie aż tak nowatorskie. Odmienne od prac polskich rzeźbiarek.
This is something very new. Uh, because uh, you have on one hand here uh, somebody working with pieces of glass, big pieces of glass, which, which uh, are created into uh, very pure and interesting forms, which are a bit, uh, as I said, mysterious and uh, a little bit troubling as well.
Techniki wykonania obu pań są zupełnie inne. Jedna artystka obrabia szklane bloki, ogromne kawałki materiału. W rezultacie powstają bezbarwne, zastanawiające monolity, skłaniające do refleksji i wywołujące pewien niepokój. Druga przypomina mi rzeźbiarzy, którzy tworzą w drewnie.
And on the other hand, you have somebody who is working with glass as if he or she was working with wood or something else, sticking just pieces of glass together and creating funny forms in the form of pop art.
Klei i łączy kawałeczki szkła. Efekt to na pozór zabawne formy niczym zabawki. Bardzo kruche zabawki, którymi jej rzeźby oczywiście nie są. Choćby z technicznego punktu widzenia to nowatorskie i interesujące podejście do szkła.
They look like toys, but they are not toys because they are very, very fragile.
Warto wnikliwiej przyjrzeć się zarówno rzeźbom, jak i metodom ich powstawania.
So from this point of view, again, I would say that they are very creative, very interesting, and these are ways uh, which are really worth exploring.
Sądzę, że wyprzedzają panujące trendy.
Cieszymy się bardzo, że możemy prezentować polską wystawę dwóch dolnośląskich artystek w sercu administracyjnym Europy, w Komisji Europejskiej w Brukseli. Na szczególną uwagę zasługuje fakt, że osoby tak młode przy użyciu tej samej materii, jaką jest szkło, ale w zupełnie inny sposób, dokonują głębokiej analizy współczesności, kondycji współczesnego człowieka.